Witamy w pierwszym tutorialu dotyczącym H T C Vive Cosmos. Podstawowym elementem H T C Vive Cosmos, jak w wielu innych podobnych urządzeniach, są specjalne gogle. Są one dość ciężkie, ale generalnie da się wytrzymać. Mamy do nich słuchawki, które oferują całkiem niezłą jakość dźwięku. Jeśli chcemy, możemy je odczepić i korzystać z własnego headsetu. Dużym plusem tych gogli jest wbudowanie modułów śledzących ruch w gogle, co sprawia, że w przeciwieństwie do wielu innych zestawów nie musimy rozstawiać specjalnych wież z czujnikami. Same gogle i kontrolery wystarczą, żeby w pełni cieszyć się z wirtualnej rzeczywistości. Same gogle są dość wygodne. Ludzie, którzy noszą mniejsze okulary, również swobodnie mogą z nich korzystać. Na goglach mamy jedno pokrętło oraz jeden przycisk. Przycisk pozwoli nam przełączać się między widokiem wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości. Natomiast pokrętło pozwoli nam dopasować pozycję ekranów do pozycji naszych gałek ocznych. Dzięki temu będziemy mogli uzyskać najlepszą jakość obrazu. W zestawie, oprócz gogli, znajdują się dwa kontrolery zasilane zwykłymi bateriami A A. To jest stosunkowo dobre rozwiązanie, ponieważ gdy w trakcie zajęć edukacyjnych rozładują nam się kontrolery, nie musimy je podpinać do ładowarki, ale możemy szybko wymienić baterię. Gogle posiadają dość dobry ekran. Ma on teraz łączną rozdzielczość dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt na tysiąc siedemset. Jest jaśniejszy i wyraźniejszy niż w wielu poprzednich modelach. Konfiguracja gogli jest bardzo prosta. Wystarczy, że podłączymy je do niedużego specjalnego pudełeczka, które następnie wpinamy przez kable U S B trzy i DisplayPort do komputera. Na komputerze powinniśmy zainstalować aplikację Vive Cosmos dostępną na stronie vive kropka com oraz aplikację Steam.
Zarówno aplikacja Vive, jak i Steam jest bezpłatna, ale powinniśmy i w jednym, i w drugim przypadku mieć założone konto. Sam proces instalacji odpowiedniego oprogramowania jest dość czasochłonny i może trwać nawet do półtora godziny. Tym samym warto instalację przeprowadzić odpowiednio wcześnie i nie robić tego tuż przed zajęciami. Na komputerze powinniśmy zainstalować aplikację Vive Cosmos dostępną na stronie vive kropka com oraz aplikację Steam. Zarówno aplikacja Vive, jak i Steam jest bezpłatna, ale powinniśmy i w jednym, i w drugim przypadku mieć założone konto. Sam proces instalacji odpowiedniego oprogramowania jest dość czasochłonny i może trwać nawet do półtora godziny. Tym samym warto instalację przeprowadzić odpowiednio wcześnie i nie robić tego tuż przed zajęciami.